Dobry wieczór, a nie ahoj, dlatego że dzisiaj już mamy wieczór i jak może dobrze widzicie, a pewnie się orientujecie, jeśli oglądacie nasz kanał, jesteśmy na Starym Mieście, czyli tak zwanym Staromaku. Jesteśmy dzisiaj tutaj w ogóle pierwszy raz, a odcinek już jest 11 czy 12. To pokazuje, że trochę ominęliśmy to miejsce, które jest takim głównym punktem, do którego zazwyczaj trafiacie na swoich wycieczkach. I stąd dzisiaj idziemy, ale dokąd idziemy? Idziemy do teatru, moi drodzy, i to nie byle jakiego, bo do Stanowego Teatru, a po czesku Stavovske Divadlo. To jest, do tej pory patrzyłam tylko na zdjęcia i wygląda wnętrze, z zewnątrz też, ale wnętrze wygląda po prostu oszałamiająco. Historia też jest bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że uda nam się pokazać Wam parę kadrów ze środka. To chodźcie. Stavovske Divadlo jest naprawdę bardzo blisko rynku. Kierujcie się ulicą Żelezną, a dojdziecie właśnie do owocnego trchu, a tutaj właśnie, jak widać za mną, jest sam teatr. Okazały, wielki, nie sposób go przeoczyć. A jeśli o sam teatr chodzi, to powstał on pod koniec XVIII wieku. Była w nim premiera Don Giovanni Mozarta. Przy wejściu możecie zauważyć rzeźbę. Jest to rzeźba, której autorką jest Anna Chroma. I ta rzeźba, różne są nazwy, ale generalnie płaszcz czy płaszcz sumienia, są różne, różne określenia. No ona się bardzo podoba przechodniom i turystom, jest dość oryginalna, ale krytykom już zupełnie nie. I trwa sporo dyskusji na ten temat, a pani Anna jest autorką kilku innych rzeźb, które pojawiły się także w Pradze i tam też są kontrowersje. A jeśli jesteśmy już przy wejściu do teatru, to powiedzmy sobie o biletach, bo bilety można kupić na przykład w kasie biletowej, która jest naprzeciwko teatru i jest czynna codziennie od 10 do 18. Więc możecie sobie je tutaj kupić osobiście, albo tak jak my to zrobiliśmy, kupiliśmy sobie online, wchodzicie sobie na stronę teatru, wybieracie spektakl, który Was interesuje, wybieracie sobie miejsca, są balkony, no Boże, ten teatr jest w ogóle niesamowity, wygląda przepięknie, a postaramy Wam się w środku pokazać wszystko, jak te miejsca się rozkładają, żebyście wybrali sobie te najlepsze, które Was interesują. To chodźcie. Nasze miejsce to 16. No to wchodzimy do środka. Wow! Zobaczcie to.
Wnętrze tego teatru robi niesamowite wrażenie. Wcześniej oglądałam je na zdjęciach i spodziewałam się, że będzie pięknie, ale na żywo to wygląda niesamowicie. Nie chcę mówić głośno, co prawda jeszcze do spektaklu jeszcze dużo czasu, ale postaram się mówić takim ściszonym głosem, żeby innym nie przeszkadzać w podziwianiu tych przepięknych wnętrz. Generalnie są trzy balkony. Każdy balkon ma takie właśnie loże, są zazwyczaj trzyosobowe. Dwa krzesła są z przodu, jedno takie podwyższone krzesło jest z tyłu. Oprócz tego wyżej są jeszcze galerie. Galerie różnią się tym, że jakby są takie krzesełka są obok siebie, fotele, tak? Nie ma takich wydzielonych lóż. No i co? Widoczność jest świetna z tego miejsca. My jesteśmy na drugim balkonie i jesteśmy tak jakby na łuku. To jeszcze są w miarę okej ceny biletowe. Najdroższe są oczywiście albo na samym dole, bo na dole też jest oczywiście publiczność. I na balkonach na samym środku naprzeciwko sceny. Z ciekawostek to w tym właśnie teatrze w latach 80. Miloš Forman kręcił Amadeusza. Na początku władze nie chciały się na to zgodzić i szybko okazało się dlaczego. Okazało się, że sam teatr, cały teatr tak naprawdę był w opłakanym stanie. Z tych emocji nie powiedziałam, na co tutaj przyszliśmy, na jaki spektakl. Będziemy oglądać dzisiaj Proces Kafki. Będzie to balet. Zaraz skończymy już nagrywać, bo jest coraz więcej osób. Nie chcielibyśmy innym przeszkadzać, a oczywiście nie będziemy filmować samego spektaklu. No i zobaczymy się już po spektaklu. To już koniec spektaklu. Dla nas to było, dla mnie też to było wielkie odkrycie, bo pierwszy raz byłam na balecie nie takim klasycznym, jak Jezioro Łabędzie, tylko właśnie takim balecie, który właściwie więcej miał w sobie tańca nowoczesnego, współczesnego, ale podobało mi się szalenie. Pomijając fabułę, czułam się, jakbym czytała Kafkę, Proces Kafki po raz pierwszy właśnie, tak jak w liceum. Ale nie o spektaklu chciałam powiedzieć. Chciałam tylko wam powiedzieć o tym, że sam teatr jest niesamowity.
Podniosłość tego miejsca, architektura wewnątrz, to naprawdę robi wrażenie. Więc nawet jeśli Was nie interesuje do końca teatr, to warto się tutaj udać i potraktować to jako taką wycieczkę. Myślę, że na pewno nie zawiedziecie się i będzie Wam się tutaj podobało. A ja chciałam już podziękować za dzisiejszy wieczór. My z Miśkiem jeszcze pewnie pójdziemy na jakieś piwko i kieliszek wina po drodze do domu. Dzięki za subskrypcję. Chciałabym tylko Wam przypomnieć, że jeżeli zasubskrybowaliście nasz kanał, to kliknijcie sobie w dzwonek, sprawdźcie, czy macie wszystkie powiadomienia, ponieważ doszły nas słuchy, że nie docierają do Was informacje o nowych filmikach, a będzie ich coraz więcej i coraz bardziej regularnie. To już wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko i na shledanou.